Sponsorem programu jest Orlen.
Ewa, jak zaczęła się Twoja przygoda z szermierką i dlaczego szermierka?
Takie standardowa historia zawsze, bo ta szermierka jest no, rzeczywiście nietypowym sportem. Ja ogólnie pochodzę z rodziny takiej bardzo sportowej. Mój tata był kolarzem, moja mama grała w siatkówkę. Także różnych sportów próbowałam od dzieciaka. Pływanie, gimnastyka. No i jak miałam 10 lat, to najpierw chciałam trenować siatkówkę, ale wtedy w Katowicach nie było klubu siatkarskiego i tak zobaczyłyśmy z mamą baner w Pałacu Młodzieży w Katowicach z napisem, że jest rekrutacja do sekcji szermierczej. Zapytałam się mamy, co to jest ta szermierka i po prostu tak z ciekawości poszłyśmy sprawdzić. Powitała nas tam moja ówczesna trenerka pani Ludmiła Zaczek i zachęciła po prostu do przyjścia na trening. Także ja się zakochałam bardzo szybko w sporcie i tak już zostałam 20 parę lat. <laughs>
O dwie rzeczy dopytam. Gimnastyka, która? Bo to już mnie na wstępie zaciekawi.
Akrobatyczna. Ale bardzo krótko, 2 lata i byłam bardzo mała, także na chwilę obecną to już tylko przewrót w przód i w tył pozostał. <laughs>
A ile masz wzrostu?
1,78 m.
No, czyli do siatkówki to tak bardziej chyba już teraz pozycja libero, ewentualnie rozgrywająca.
No, chyba za niska trochę jednak na siatkówkę jestem.
Ale grywasz czasami? Mama nauczyła?
Mama nauczyła, ale grywałam bardziej w gimnazjum i w liceum na WF-ie, a tak to, no to by było na tyle, ewentualnie w lato na plaży.
Czyli 10 lat miałaś, jak rozpoczęłaś, to liczysz, ile lat ta twoja kariera już trwa?
Tak. No, już będzie 24.
No to już jest całkiem solidny rezultat. Kilka medali Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, do tego przejdziemy trochę później. Martyna, twoja szermiercza przygoda jak się rozpoczęła i czy ty, zaczynając tę dyscyplinę sportu, wiedziałaś, co to w ogóle szermierka jest?
Nie zaskoczę tutaj, bo również tak jak Ewa zaczęłam trenować szermierkę przez trochę przypadek. Próbowałam różnych dyscyplin sportu na SKS-ach. W szkole ja byłam bardzo ruchliwym dzieckiem, więc rodzice wysyłali mnie na różne zajęcia. Żadne mnie nie zainteresowało do końca i pewnego dnia rodzice zauważyli baner na sali przy Narutowicza w Szczecinie. Stwierdzili, może szermierka. Mojej mamy koleżanka chyba z liceum trenowała szermierkę, więc gdzieś tam mniej więcej rodzice też już wiedzieli, co to jest za sport i to nie było dla nich całkowicie zaskoczeniem. Dla mnie było też dla mnie zaskakujące to, że już na trzecim treningu trener nas przebrał i stwierdził, idź walcz, próbuj. Więc dla mnie to było takie super, wow. Z jednej strony byłam taka lekko poddenerwowana, no bo nie wiadomo co robić, ale też bardzo mi się to spodobało, bo we wcześniejszych dyscyplinach gdzieś tam jak próbowałam troszkę tenisa, troszkę gdzieś też siatkówka, jakaś gdzieś pływanie, no to zanim na przykład zaczęłam grać, to przez parę miesięcy sobie rzucałam piłeczkę. No i ja byłam już tym trochę znudzona.
Więc to mnie na pewno w szermierce <laughs> ujęło, że szybko mnie wrzucił na planszę. No i też szybko w miarę były pierwsze jakieś wyniki i też tak jak Ewa zakochałam się w tym sporcie. Nie liczę, ile już to lat, <laughs> bo straciłam rachubę przy 15, więc tak to wygląda.
Sponsorem programu był Orlen.